Bardzo często jesteśmy świadkami sytuacji kryzysowych. Pojawiają się na różnych etapach życia. Zwolnienie z pracy, rozpad związku, choroby, wypadki losowe, przemoc czy śmierć bliskiej osoby. Doświadczenia te wywołują silne reakcje emocjonalne, z którymi ludzie często nie potrafią sobie poradzić sami. W takich sytuacjach pojawiają się uczucia rozpaczy, głębokiej pustki i bezradność. Czasami nawet żal, strach i poczucie winy. Towarzyszy temu przekonanie, że nic już nie ma sensu. Jak pomóc osobie bliskiej? Co zrobić, by przywrócić jej wiarę w lepsze jutro? Wymieńmy więc kilka postaw i zachowań, dzięki którym będziesz w stanie lepiej i skuteczniej pomagać. 1. Wysłuchanie. Wydawać by się mogło, że to najbardziej oczywiste. Przecież każdy potrafi słuchać. Ale czy na pewno? Nie bez powodu terapia psychologiczna składa się głównie z rozmów z pacjentem, a psychologowie szkolą się latami do swojego zawodu. Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, jak wygląda twoja postawa słuchacza? Czy jesteś bierny i obojętny, a zamiast pełnych odpowiedzi wydobywasz z siebie jakieś monosylaby typu mhm, czy okej, czy może jednak żywo i realnie angażujesz się w rozmowę, dając twojemu współrozmówcy poczucie komfortu i przede wszystkim możliwość na wygadanie się, wyciągnięcie wniosków i lepsze zrozumienie samego siebie. Rozmowa dla kogoś dotkniętego traumą może być niezwykle terapeutyczna, ale stanowi też pewne ryzyko. Jeśli ktoś powierzy ci bardzo trudne wydarzenia i odczucia z własnego życia, a ty nie jesteś gotowy emocjonalnie na ich udźwignięcie, to możesz tylko bardziej zamknąć tę osobę i utwierdzić ją w przekonaniu, że nikt nie jest w stanie jej pomóc. Dlatego nie szastaj propozycjami wsparcia na prawo i lewo, jeśli nie czujesz się na siłach usłyszeć i rozmawiać o najtrudniejszych tematach. 2. Wspólna aktywność fizyczna. Jednak słowa to nie wszystko. Oczywiście można spędzać czas na różne sposoby, jednak to właśnie aktywność fizyczna będzie jednym z najlepszych. Przede wszystkim zmęczenie jest w stanie zredukować złe emocje i stres. Wiele osób w momencie, gdy mają trudniejszy okres w życiu, potrzebuje iść pobiegać czy zrobić solidny trening na siłowni. Wysiłek fizyczny pozwala wyrzucić z siebie emocje, ukierunkować złość gdzie indziej, nie na ludzi wokół, tylko na dystans do przebiegnięcia czy na kolejne kilogramy do podniesienia.
Ponadto wydzielane są endorfiny, co poprawia nastrój i zbliża do siebie osoby, które spędzają razem czas. Także przykładowe wyjście w góry nie dość, że pomoże zbudować Ci większy kolektyw z daną osobą, to jeszcze działa silnie terapeutycznie. Oprócz tego udowodniono, że bliskość z naturą uspokaja i pozwala się wyciszyć. 3. Zainteresowanie się celami życiowymi i zawodowymi. Często w momentach kryzysu tracimy sprzed oczu nasze cele czy wartości. Dajemy się złapać w pułapkę bezsensu istnienia, pomimo że wciąż owe cele i marzenia istnieją. Nie dostrzegamy ich jednak przez kryzysową sytuację albo całkowicie o nich zapominamy. Warto więc przypomnieć danej osobie o jej celach i marzeniach. Porozmawiać z nią o tym, ponownie uświadomić, dla kogo żyje. Jeśli nie znasz tej osoby na tyle dobrze, to po prostu zapytaj o jej cele życiowe i zawodowe, które mogła mieć wcześniej. Przedstaw ich wagę i znaczenie. Cel bowiem się nie zmienia, zmieniają się jedynie okoliczności jego realizacji. 4. Zajęcia kreatywne. Kreatywność wymaga potężnej dawki uwagi dla czynności, którą właśnie wykonujesz. I może okazać się to niezwykle potrzebne, aby odciągnąć negatywne myśli i poświęcić je właśnie na kreatywne działanie, tworzenie i kreowanie. Kreatywność ponadto ma też wymiar filozoficzny. Przypomina człowiekowi, że może tworzyć i kreować, a co za tym idzie, może zmieniać rzeczywistość. To nadaje mu sprawczej mocy i pozwala odzyskać kontrolę. Sprawia, że staje się bardziej obecny, zwłaszcza mentalnie. Oprócz tego zajęcia kreatywne to również nowi ludzie w twoim życiu, zafiksowani na danym punkcie, hobby czy czynności. Pasjonaci, którzy potrafią inspirować i wyznaczać ścieżki, których nie brałeś wcześniej pod uwagę. Jest wiele głosów, że tworzenie kreatywne, chociażby związane ze sztuką, ma silne działanie autoterapeutyczne. 5. Zwiększenie poczucia bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa to stan fizjologiczny naszego organizmu. Gdy czujemy się bezpiecznie, aktywna jest przywspółczulna część naszego autonomicznego układu nerwowego, a dokładnie nerw błędny zmielinizowany. Działa on jak hamulec na współczulny układ nerwowy, dzięki czemu nie uruchamiamy naszych reakcji obronnych, takich jak walka, ucieczka.
Te obwody, które są aktywne, gdy czujemy się bezpiecznie, to system zaangażowania społecznego. Chcąc zwiększać poczucie bezpieczeństwa u innych, należy przede wszystkim samemu mieć stabilną sytuację emocjonalną. Jeśli już ten punkt mamy odhaczony, to podczas rozmowy z osobą, której pomagamy, warto odpowiednio intonować głos. Ma uspokajać, więc powinien być delikatny i czuły. Warto utrzymywać kontakt wzrokowy. Staraj się nie oceniać i nie pouczać z wyższością swojego rozmówcy. Możesz go naprowadzać na wnioski, zadawać pytania, ale na pewno nie krytykować. Nastaw się na zrozumienie i edukowanie, a nie na wystawianie osądów. Istotny będzie również jasny, transparentny przekaz, tak aby nie wzbudzać zbędnych wątpliwości i wahań. 6. Wsparcie logistyczne. Osoby dotknięte ciężkimi doświadczeniami mogą początkowo nie mieć głowy do zwykłych, codziennych czynności, takich jak zakupy, transport dzieci do szkoły czy sprzątanie mieszkania. W takiej sytuacji można wyjść z inicjatywą pomocy. Korzyści będą podobne jak przy wielu omawianych wcześniej metodach. Po pierwsze, zbliżycie się do siebie z osobą, która potrzebuje pomocy. Jej zaufanie wzrośnie. Po drugie, utrzymanie porządku w jej życiu zgodnie z dotychczasowym harmonogramem da poczucie stabilności i bezpieczeństwa. Pokaże, że traumatyczne wydarzenie nie oznacza wcale przerwy w działaniu. I po trzecie, mając bliższy wgląd w życie tej osoby, będziesz w stanie kontrolować jej potencjalne, niebezpieczne zachowania. Po traumatycznym wydarzeniu często dochodzi do sytuacji, w której dotknięta osoba nie wie, co dalej robić, nie ma żadnego pomysłu, w którą stronę pójść. Możesz ją wspomóc w stworzeniu jakiegoś planu działania, w wyznaczeniu kierunku i podjęciu jakichś kroków. 7. Odciągnięcie od używek i destrukcyjnych zachowań. Kiedy pojawia się kryzys, zwiększa się szansa na destrukcyjne myśli i zachowania. Dlatego tak niebezpieczne jest pozostawianie kogoś samemu sobie. Ryzyko podejmowania przez tę osobę autodestrukcyjnych decyzji drastycznie rośnie. Przykładowo, wiele osób może szukać ucieczki w alkoholu, które dają chwilową, złudną ulgę i poczucie ucieczki od problemu. Przeprowadzono badania, które wykazały, że kobiety z doświadczeniami wczesnej traumy są bardziej predestynowane do wystąpienia uzależnienia od alkoholu w porównaniu z kobietami, które nie mają za sobą takich wczesnodziecięcych traum. Okazuje się jednak, że prawdopodobieństwo uzależnienia od alkoholu wzrasta aż dwukrotnie, gdy poza traumą u tych kobiet występuje również PTSD, czyli zespół stresu pourazowego.
Przeprowadzono również badania, które wskazują, że wczesnodziecięcy stres powoduje zmiany w układzie stresu i nagrody w mózgu, które sprzyjają skłonności do przyjmowania alkoholu. Alkohol również wywołuje zmiany w funkcjonowaniu układu nerwowego na poziomie molekularnym. Zmiany te wydają się być przeciwwagą, przeciwdziałaniem zmianom wywołanym przez stres w dzieciństwie i wczesnej dorosłości. Podsumowanie odcinka. Wszyscy są zgodni co do przekonania, że udzielanie pierwszej pomocy powinno być powszechną umiejętnością. I jest to oczywiście piękna i szlachetna idea, jednak nie zapominajmy, że pomoc psychologiczna również powinna mieć swoje zastosowanie. Warto znać przynajmniej podstawę okazywania wsparcia i zrozumienia innym. Oczywiście temat jest dużo bardziej złożony, jednak tych parę wskazówek z pewnością pozwoli Ci czuć się pewniej, kiedy ktoś bliski będzie potrzebować pomocy. Współcześnie zdrowie psychiczne jest traktowane na równi z fizycznym, a może dla niektórych jest nawet istotniejsze. Dlatego zapamiętaj te elementy, a być może pomożesz kiedyś komuś wyjść z trudnej sytuacji. Jeśli uważasz odcinek za wartościowy, to nie zapomnij ocenić, skomentować oraz odwiedzić niewiem.pl. Do usłyszenia w następnym filmie.